Oski_Fn_Broski.
Zdęło mnie.
I dzisiaj gramy w WWE 2K25.
Ja! Ale
Ja jestem Eminem, Alan jest Michael DeSanta.
Pozdrawiamy Miglanta.
I jest iShow Speed, jest figurka CM Punk, Kratos, Rocky Balboa, Bacon z Robloxa i Sami.
Sam. Ale nie widać nic prawie.
Sami.
Mnie nie widać tylko.
Zapomniałem o chyba iShow Speedzie. I jest iShow Speed.
Ale się zbyt dziwnie wygląda.
To ty wiesz, że idziesz w kimono.
No. Czemu ty cały czas mówisz o kimonie? To ty wiesz, gdy się jarasz na kimonie, gdy idziesz słodko chrapać, gdy
Tak. Ja nie wiem, czy ja muszę. Nie wiem, że będziesz jechał do Gordona.
wiesz,
To ty 10 minut później.
to ty parę sekund, 10 sekund teraz.
Dobra.
Are you guys ready?
Ciągle
Figurka CM Punka.
7, 7.
W razie czego będziemy nagrywać po ciągu dalszy, bo raczej się nie zmieścimy w tej filmie. No tutaj będziemy musieli
Same powtórki będą 8 minut.
właśnie nagrywać takie o
The following contest is an 8-man battle royal.
Kupiony? Nie.
Stara
Making his way to the ring from Chicago, Illinois, weighing
skupiony, wcale nie robiony, nie no, robiony
stare
in at 225 pounds, CM Punk.
też nie był, ale wcale nie zainstalowany przez mody.
I can't watch this entrance. I heard this one backstage talking up their own work.
Dobra. Kolejnym uczestnikiem WWE na ringu
Ja nie klikałem.
And here he comes.
będzie
And from Athens, Greece, weighing
To
Kratos.
in at 287 pounds.
fajnie. On jest najpodobniejszy.
A matchup like this, it's one that the locker room has wanted to see.
Chyba.
It's one that the WWE Universe has wanted to see.
Pozdrawiam Lilka Spiamal.
It's one that I've been waiting to see, and it's about to go down.
Niech sobie obejrzy film. Miał grę w Kratos, a już nie ma, niestety. Dobra.
Dobra, kto to?
Kolejna będzie.
Here we go, guys.
Ciekawe co to.
Przed państwem iShow Speed.
And from New York, weighing in at 100 pounds, I Showtime Speedy.
To ciekawy był.
Just look at the swagger on display.
A jeszcze
I love it. Swagger. Really, Saxton? You know a number of people.
No i gramy jakby co.
Dalej, kolejny.
Royal Rumble.
Kto to jest?
The WWE Universe just exploded.
Random ja chyba to Nie wiem, bo lub takie.
Albo Battle Royale, nie wiem. Dobra, teraz jest Rocky Balboa.
And from New York, weighing in at 231 pounds, Rock Bob!
The moment this match was announced, the WWE Universe has expected a classic. I think it is destined to deliver.
W sumie trochę podobnie, ale rzeża jakby.
Teraz chodzi...
All right, I love this guy.
Czy uwaga!
I like this.
Czy to
And from Los Angeles, California, weighing in at
Michael!
Michael De Santa?
210 pounds, Michael D.
Kiedy proszę. O! Stary trochę.
Santana.
You know, this person takes some pride in their work.
Michael De Santa tutaj wchodzi prosto z GTA 5.
Few are as gifted in the ring as this performer.
Wow, you are laying it on thick, Saxton. Don't worry, I'm sure they'll hear you when they watch this match 10 times before bed tonight.
No i zobaczymy, jak się gra dalej potoczy. Kto tu wygra, kto tu kogo wyeliminuje.
Ja,
Oh, ho, ho.
Czy to...
Are you guys ready?
Uwaga.
And from Area 51, weighing in at 228 pounds, Bacon Harris.
Uwaga, to jest Bacon z Robloxa. Wygląda trochę jak Jeff the Killer.
I think this superstar is actually happy to risk their own career to help someone out. They are in the wrong business.
To jest Bacon z połączeniem Jeff the Killera.
Corey, I happen to think that's what makes them a good person.
ale podobny.
They place a higher value on friendship than success.
Nie.
Yet another reason we're not friends.
Uwaga, czy to właśnie teraz będzie Eminem albo Sami?
And here comes one of my favorites.
Tak, to właśnie Eminem.
And from Detroit, Michigan, weighing in at 232 pounds, Ewing E. M.
The WWE Universe is on their feet for this superstar.
Jeszcze jest inny strój z napisem E, jak w Fortnite. I macie na teledysku też.
Yeah, now we're talking.
Ja usunę tę chustę taką, co ma na głowie. A przed nami Sami, Spider Sami z Robloxa, inaczej popularny z gry Steal a Brainrot.
And their opponent from Cleveland, Ohio, weighing in at 228 pounds, Superstar.
The WWE Universe more than ready to see this one start.
Superstar to jest.
This is going to be good.
No i teraz wszyscy się będą lać.
Battle Royal rules here. First superstar remaining in the ring is your winner.
Już Sami mnie tutaj
Attacks from all angles, temporary alliances, and
Jest fajny. Znaczy figurka.
nawala.
No. Na razie było takie te
unexpected action from bell to bell. You gotta love a battle royal.
figurki.
Oj, blisko było, już prawie tego samego bym
Giving up on that elimination attempt.
Yeah, but what now?
wywalił.
Ale i co? Nie wiem trochę.
That just knocked him a bit off balance.
That was a vicious display. You can almost see the disdain in their eyes.
To będzie.
Up for the electric chair, down for the drop.
Ale bardzo podobny ma strój.
No ja nie wyeliminuję Samiego, no. Nie mam jak go wyeliminować.
No wiem właśnie.
Mi się wydaje, że Rocky atletyczny był taki
That's just a beatdown.
Every strike was devastating the longest.
Już Kratos do mnie podbija.
What a spectacular misfire.
Był taki, ale taki rzadki.
Sami Kratosa teraz woli.
That is why we say don't try this at home, viewers, because of terrible miscalculations like that.
A ja teraz wezmę sobie Bacona. Nie tu.
Hurled away.
Dobra.
God.
I robi
I próbuję.
Being shucked around like
No i go
dobry.
that.
nie mogę.
I będę
Rocky jest już wyeliminowany.
Uh-oh. To the second rope.
Oh!
Charge
A ja próbuję Bacona i się udało.
The agonizing impact. That may well be a turning point in this match.
nie
I show speed. CM Punka bije.
The leg trap and focused attack on the back could hit every nerve.
Więc ja tylko zostałem z Alanem, żebym się nawalał, ale nie będę go napieprzał.
Knew what was coming there.
pierwszy.
O! Korzyść. Mógłbym cię wyeliminować.
Rains down an elbow in retaliation.
Spróbuję Kratosa.
Ale
Spróbuję wziąć Kratosa.
co mnie sami bije? Sami nie jesteś mój.
Put into the corner.
Aj.
What could be next?
CM Punka. CM Punka.
Going for the elimination.
Tak, nie.
Oh!
Sami.
Ricochet off the turnbuckles. The amount of force behind that is enough to knock a normal person out.
Biorę go. Aj, aj, aj.
Ooh!
No i nieźle.
One step ahead there.
Nie powiedział, że mu zabrali z rąk.
Ooh! Read that one.
Straight punch, nothing fancy.
Kratos, chodź tu do mnie. Czemu musisz mi... Tfu, CM Punk.
No bo mnie
Musisz mi co chwilę zabierać.
A forearm right to the jaw.
bije.
Ja chciałem Samiego, teraz CM Punka.
Someone's about to take a nap. Boom, good night.
Ale to też nie sami pierwszy.
O Boże.
Aha.
A competitor
Co?
Nie.
has been eliminated.
Uff. Oj, Alan już wyeliminowany.
Has been eliminated.
What a tough position here.
Sekundy dobrze.
Prawie.
Someone punch
CM Punka bym wyeliminował?
And stomping away in the corner.
Nie. Nie.
Just
Po mnie.
Dlaczego?
ruthless. Just how desperate do you have to be? Why not a fair fight, huh?
Po mnie by było. Może zmieścimy się w filmie. Możliwe.
Oh, but right to the breadbasket for their troubles.
Nie wiem, może
And he's got him in his sights. Got him right where he wants him.
No nie tu go dać.
What are they going to do here? Oh, look at the power. Look at the strength.
Down we go. That hit flush.
20 osób może oglądać.
He ate all of it.
No i jest CM Punczek.
No nie.
Been eliminated.
Figurka wyeliminowana.
A ty jesteś kazynem?
A competitor has been eliminated.
I tylko sami.
Down with the bulldog.
Tak.
Uh-oh. Backbreaker.
Nie.
You have got to be kidding me. A deadlift
Ale jak macie
Po mnie
military press.
wyeliminował się
chyba.
This is unreal power.
I
And face first they go.
Nie wiem, czy to zmieści.
Going up. Uh-oh. Going down, punches and counters out.
Fajny film.
And he re-enters into the ring.
Nie.
bardzo blisko już było.
Co on robi?
These two showing how well they know each other.
Aha.
Ocaliłem się.
Nie. Trudno by było. Po prostu trudno. 10, jeszcze 3 minuty albo 4 może sobie. Dobra, zdążysz. Aha. Raczej zdążysz.
Ooh, hard into the turnbuckle. Down to the mat.
Oh, man, right across the chest.
Jeszcze dopiero.
Uh-oh.
Carefully measured. Elbow drop.
Jeszcze. Albo dobra.
Uh-oh, clinging to the ropes, desperate to stay alive here.
A nie, nie.
No jak? Nie da się!
Abandoning this strategy, it seems.
Dobra, w dupie mam go.